Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za zainteresowanie moim ogłoszeniem. Ten filmik, który bardzo dokładnie przedstawi autko omawiane w ogłoszeniu, jest jakby potwierdzeniem słów, które piszę w ogłoszeniu, tak abym był jak najbardziej dla Państwa po prostu wiarygodny, tym bardziej, że w dzisiejszych czasach wiele osób po prostu próbuje oszukiwać, kolorować rzeczywistość przy sprzedaży samochodu. Samochód, o którym mowa, to oczywiście Fiat Punto drugiej generacji, model po faceliftingu, 2005 rok. Silnik to wszystkim bardzo dobrze znany 1.2, ośmiozaworowy, rozrząd oczywiście bezkolizyjny, zasilany benzyną oraz gazem. Gaz jest renomowanej firmy włoskiej BRC. Prezentację auta zaczniemy oczywiście od oględzin blacharsko-lakierniczych. Proszę zauważyć, że wszystkie elementy blacharskie, wszystkie łączenia elementów blacharskich mają tą samą szerokość, co świadczy tylko i wyłącznie o bezwypadkowości samochodu. Lakier, tak jak widać, jest jednolity, równomiernie się rozprowadza, żaden element samochodu nie był lakierowany. Dodam jeszcze, że samochód przed nagrywaniem tego filmiku tylko i wyłącznie został umyty, nie był woskowany, nabłyszczany czy też polerowany. Tak samochód prezentuje się po umyciu. Pokażemy wlew paliwa, że nie ma absolutnie żadnej korozji. Proszę bardzo, pokażemy również próg. Ten samochód, ten model Fiata oczywiście już blachę ma ocynkowane, więc nie ma mowy o żadnej korozji. Zresztą samochód od początku był garażowany. Jeśli chodzi o rysy, mamy tutaj właśnie jedyną na tym boku, jest ryska. Tak naprawdę jest ona niezauważalna z odległości dłuższej niż 15-20 cm, ale ją pokazuję oczywiście. Jeśli chodzi o obcierki parkingowe, samochód ma jedną obcierkę właśnie taką. Miała ona miejsce na jednym z parkingów supermarketu. Wychodząc, wracając z zakupów, właśnie coś takiego zauważyłem, sprawca po prostu odjechał. Tak ona się prezentuje. Klapa, proszę zauważyć, że w żadnym miejscu nie odstaje, co również potwierdza, że samochód jest bezwypadkowy.
Przechodzimy do kolejnej strony i tu również nie ma mowy o jakichkolwiek wgnieceniach, zaprawkach czy też innych ubytkach lakieru. Pokażemy jeszcze dach. Jeszcze raz progi z tej strony, absolutnie nie ma żadnej korozji. Samochód ma jeszcze jedną malutką rysę, która znajduje się w tym miejscu. Proszę bardzo. Również nie chciałem tego malować, aby nikt nie zarzucił mi, że samochód miał malowaną maskę i jest po jakimkolwiek wypadku. Proszę bardzo, lakier na masce bardzo równomiernie się rozkłada. Wszystkie szpary, tak jak wcześniej powiedziałem, są tej samej grubości. I tak właśnie autko prezentuje się na zewnątrz.